Na piątej lekcji dokonaliśmy bardzo wiele pracy, dlatego przyszedł czas na chwilę odpoczynku. Nie oznacza to jednak, że nie będzie nic do pracy. Na tej lekcji uporządkujemy nieco nasz plik i wprowadzimy kilka drobnych poprawek. Zaczynajmy. Od momentu stworzenia pliku nazbierało nam się już nieco warstw, dlatego warto by było to uporządkować. Choć podczas prac na bieżąco staraliśmy się porządkować kolejne warstwy, to nie wszystko odpowiednio nazwaliśmy. Przejdźmy do pliku i przewińmy panel warstw do samego dołu. Mamy tło, a dalej warstwę o nazwie warstwa jeden. Tak naprawdę możemy nie mieć pojęcia, do czego ona służy, ponieważ nazwa nam nic nie mówi. Skąd dowiedzieć się, za co warstwa odpowiada? Sposoby są dwa. Pierwszy to jej wyłączenie i włączenie. Po lewej stronie każdej warstwy znajduje się ikona oka, która określa jej widoczność. Gdy na nią klikniemy, to warstwa zniknie. Patrzymy na nasz dokument, klikamy kilkukrotnie, włączając i wyłączając warstwę i szukamy zmian w polu roboczym. Widzimy, że znika niebieski gradient tła naszej strony, więc już wiemy, jaki jest cel tej warstwy. Czasami jednak warstwy są tak małe, na przykład ikony, że ciężko będzie nam dostrzec, gdzie występują zmiany. Innymi razami może się okazać, że dana warstwa została przykryta przez inną, więc również nie zobaczymy zmian, przez co będziemy mieli wątpliwości, czy ją usunąć, czy też nie. Sposób na sprawdzenie umiejscowienia warstwy jest bardzo prosty. W takich sytuacjach warto by było sprawdzić, gdzie ta warstwa się znajduje. Sposób na sprawdzenie umiejscowienia jest bardzo prosty. Najeżdżamy na warstwę, konkretniej mówiąc podgląd warstwy, której pozycję chcemy znaleźć. Klikamy Control lub Command odpowiednio na Windowsie i Macintoshu i pojawia nam się kursor rączki z małym kwadratem o przerywanej krawędzi. Klikamy. Właśnie zaznaczyliśmy warstwę, dzięki czemu pojawia nam się ona obramowana tak zwanymi mrówkami, czyli poruszającym się brzegiem. Dzięki temu możemy znaleźć dowolną warstwę, a jeżeli ta będzie pusta, wyświetli nam się komunikat jak ten, który właśnie widzisz przed sobą. Dobrze, wiemy, do czego służy warstwa o nazwie warstwa jeden. To zmieńmy teraz jej nazwę na odpowiednią. Background Gradient. Przy nazewnictwie warstw należy pamiętać o dwóch fundamentalnych zasadach. Po pierwsze, nazwy warstw powinny być w miarę krótkie i najlepiej odzwierciedlać zawartość. Warto nad tym pomyśleć już teraz, abyś nie miał problemu za pół roku, gdy przyjdzie Ci powrócić do tego projektu. Po drugie, należy przyjąć jedną konwencję nazewnictwa i się jej trzymać. Jeżeli nazywamy warstwy w języku polskim, to wszystkie tak nazywajmy. Jeżeli w angielskim, to również wszystkie w tym języku. Mieszanie nazw różnych języków jest złą praktyką i prowadzi do problemów.
Idziemy nieco wyżej i patrzymy na następne warstwy, aż docieramy do grupy menu, gdzie po raz kolejny mamy warstwę bez nazwy. Jest to tło naszego menu, więc taką nadajemy mu nazwę. Dokładnie w ten sam sposób zmieniam nazwy pozostałych warstw, które mają nic nie mówiące nazwy warstwa trzy, cztery, pięć i tak dalej. Tutaj pragnę zwrócić Twoją szczególną uwagę, byś nigdy nie bagatelizował konieczności zmiany nazw warstw. Jeżeli nie będziesz tego robił systematycznie, to w dalszej części tworzenia lub po jakimś czasie spotkasz się z problemem, który polega na spędzaniu dużych ilości czasu na szukaniu odpowiednich warstw w dokumencie i ostatecznie dłuższej pracy nad projektem. W celu lepszej organizacji w aplikacji Adobe Photoshop mamy możliwość nadawania kolorów konkretnym warstwom lub grupom. Wystarczy, że najedziesz kursorem nad ikoną oka z lewej strony warstwy, klikniesz prawym przyciskiem i wybierzesz jeden z kolorów. Dzięki nim możesz segregować na przykład same teksty, zaimportowane grafiki i tak dalej. Daje to bardzo duże możliwości. Jeszcze jedną ciekawostką wprowadzoną w wersji C S sześć jest możliwość wyszukiwania warstw po nazwie czy typie. Jeżeli posiadasz tę wersję co ja, to na górze w panelu warstw widzisz ikonki, które umożliwiają Ci wyświetlać tylko i wyłącznie warstwy odpowiednio graficzne, dopasowania, tekstowe, wektorowe i obiekty inteligentne. Możesz również wyszukiwać po nazwie czy kolorze warstwy. Zachęcam Cię do testowania możliwości, dzięki czemu w dalszych etapach będziesz mógł wydajniej pracować. Gotowe. Wszystkie nazwy zmienione. Co dalej? Drobne poprawki do projektu. Porównajmy projekt, który aktualnie mamy, z naszym wzorcem. Wszystko wygląda bardzo podobnie, jednak jest coś, co ewidentnie nie pasuje. Menu nawigacyjne, a konkretniej mówiąc jego tło, jest zbyt wysokie i nieco zbyt ciemne. Wybieramy warstwę o nazwie Menu Background i zmieniamy jej krycie z trzydziestu pięciu na dwadzieścia pięć pikseli. Ok, teraz musimy zmniejszyć wysokość jej tła. Użyjemy do tego celu narzędzia przekształcania swobodnego. Wchodzimy w menu Edycja, Przekształcenie swobodne lub klikamy kontrol T lub Command T, zależnie od używanego systemu operacyjnego. Wokół naszego tła pojawia się krawędź z dziewięcioma indykatorami. Możemy za nie ciągnąć i dowolnie przekształcać nasz obraz. Chwytamy za górny, znajdujący się w środku i przeciągamy w dół do osiągnięcia odpowiedniego efektu. Dzięki temu od razu nauczyłeś się korzystać z przekształcania swobodnego. W wolnej chwili weź dowolną grafikę i przetestuj narzędzie, ciągnąc za różne indykatory i jednocześnie wciskając Shift, Control i Command lub je wszystkie naprzemiennie, sprawdzając efekt działania. Dzięki próbom najwięcej się nauczysz, dlatego nigdy nie wahaj się eksperymentować. Pamiętaj jednak, aby testowanie wykonywać na nic nieznaczącym pliku lub kopii, by w razie chęci cofnięcia wykonanych zmian nie było żadnego problemu.
Mamy gotowe wszystkie poprawki, a nasz dokument jest bardzo dobrze przygotowany. Czego nam brakuje, aby przejść do kolejnej lekcji? Miejsca do pracy. Gdzie umieścimy dalsze informacje, które powinny znaleźć się na stronie? Musimy powiększyć obszar roboczy. Wchodzimy w obraz, rozmiar obszaru roboczego lub wciskamy kontrol alt C lub Command Alt C. Wyświetla nam się okienko. Widzimy w nim rozmiar bieżący i nowy, który nas interesuje. Aktualnie jest to tysiąc dwieście na tysiąc pikseli. My chcemy jedynie przedłużyć obszar, dlatego zmieniamy wysokość. Wpisujemy wartość dwa tysiące na zapas. W razie czego zawsze możemy to zmienić w trakcie dalszych prac. Poniżej mamy kwadrat ze strzałkami. Do czego on służy? Do określenia, w jakich kierunkach ma być powiększany lub pomniejszany obraz roboczy. Nas interesuje dodanie miejsca na dole, a nie powyżej, ponieważ nie chcemy przenosić później wszystkiego wyżej. Tak więc klikamy strzałkę w górę. Wszystko przesunęło się w górę, zostawiając puste miejsce. Puste miejsce oznacza obszar, który zostanie dodany lub ucięty. Klikamy na OK i spoglądamy na efekty. Wszystko gotowe i zgodne z naszymi oczekiwaniami. To już wszystko w tej lekcji. Uporządkowałeś nieco dokument i nauczyłeś się kilku nowych rzeczy. Do następnej lekcji zajmiemy się kolejnymi elementami strony głównej, konkretniej mówiąc referencjami i dodatkowymi boksami. Zapraszam.